Witam Was na moim kanale BarkasPL w kolejnym odcinku w rytmie FIFA, gdzie omawiam aktualne tematy związane z piłką nożną, grając jednocześnie w grę FIFA dwadzieścia na konsoli P S cztery. A dzisiaj na tapecie temat, który od kilku dni elektryzuje cały futbolowy świat, czyli o powołaniu Superligi. Omawiając to, co się wydarzyło, rozegram mecz Chelsea Londyn kontra A C Milan. Dlaczego wybrałem te dwie drużyny? O tym za chwilkę. Ja będę prowadził Chelsea Londyn, natomiast S I przeciwnika ustawiłem na poziomie zawodowiec. Podejrzewam, że to będzie dla mnie bardzo trudny mecz, ponieważ no, obie drużyny to prawdziwa czołówka, a A C Milan wygląda naprawdę solidnie w obronie. Ja będę starał się wyprowadzać szybkie kontry i mam nadzieję, że coś z tych kontr wpadnie. Tutaj atak lewym skrzydłem, podanie do środka, uruchomienie skrzydłowego, spróbuję tą piłkę wrzucić, może coś z tego wyjdzie. Jest! Jest jeden zero, jeden zero w meczu Chelsea A C Milan. Strzelcem bramki jest Kovacic i sobie zaraz zobaczymy w powtórce, jak to wpadło do siatki A C Milan. No, można powiedzieć, że całkiem niezła bramka, dobrze wypracowana, więc jestem zadowolony z takiego obrotu sprawy. Zaczynamy mocnym przytupem. Chelsea prowadzi z A C Milan jeden zero. Włosi wznawiają grę, a ja zacznę omawiać dzisiejszy temat. Otóż należałoby zacząć jeszcze od czasu Beenhakkera, który pod koniec lat dziewięćdziesiątych podjął temat utworzenia Superligi, czyli takiego tworu złożonego z najlepszych europejskich drużyn, które by ze sobą rywalizowały w, jednym, w jednych rozgrywkach ligowych. Teraz tutaj niebezpiecznie, A C Milan atakuje, ale moi obrońcy zażegnali niebezpieczeństwo. Natomiast wracając do tematu, potem był rok dwa tysiące dziewiąty i prezes Realu Madryt, Florentino Perez, nowo powołany prezes Realu Madryt, ostro skrytykował formułę Ligi Mistrzów i zaczął tworzyć nowy projekt, który zajął mu, stworzenie go zajęło mu kilka lat i teraz ujrzał światło dzienne. Oczywiście o Superlidze mówiono już od jakiegoś czasu i te, to był cały czas gorący temat, cały czas na topie. Ale dopiero niedziela, osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku może być datą przełomową, w pewien sposób historyczną, bo właśnie na naszych oczach dokonała się rewolucja footballu, jaki znamy.
Ogłoszono, że powstaje Superliga. Co to w ogóle jest za twór? Otóż ma być to alternatywa dla Ligi Mistrzów i Ligi Europy. Nie będzie można do niej wejść przez krajowe rozgrywki, a będzie tam pula zespołów, konkretnie według założeń organizatorów, założeń twórców, będzie to piętnaście zespołów założycielskich i pięć zespołów, które będą walczyły o awans do tej takiej top dwadzieścia. Oczywiście możliwe też jest, że te zespoły, te pięć zespołów będzie po prostu zapraszane przez, przez tych największych decydentów. Tutaj spójrzmy sobie na mecz, który rozgrywam. No cały czas A C Milan jest w natarciu, tak jak się spodziewałem, będę musiał grać kontrami, co całkiem nieźle Chelsea wychodzi. Na razie jedna bramka strzelona, kilka akcji takich, takich, takich stanowiących zagrożenie pod bramką Milanu. No ale cały czas muszę być uważny w, w obronie. Dobrze wszyscy wiemy, jaką mocą dysponuje Ibrahimowicz, który jest bez wątpienia największą gwiazdą A C Milan. No i właśnie o to chodzi, żeby w tych top dwadzieścia, w tych dwudziestu klubach tworzących Superligę grały największe gwiazdy. A jakie to są kluby? Może przytoczę nazwy klubów założycielskich. I tak, to jest sześć angielskich klubów. Więc to jest, poka-, pokazuje to, jak potężną, jak mocną ligę mają Anglicy i jak bogate zespoły. Więc z Anglii są to Arsenal, Chelsea, którą właśnie tutaj rozgrywam mecz, Liverpool, Manchester City, Manchester United i Tottenham. Teraz momencik, bo mamy tutaj akcję. No nie udało się, Włosi odzyskują, odzyskują piłkę, wyprowadzają, wyprowadzają kontrę. Więc przedstawiłem drużyny angielskie. Z drużyn hiszpańskich mamy trzy. Real Madryt, Barcelona i Atletico Madryt. Kolejny strzał zablokowany, no szkoda. I trzy włoskie drużyny. Grające tutaj w meczu A C Milan, Juventus Turyn i Inter Mediolan. Do tych drużyn miały doszlusować jeszcze trzy. Bayern Monachium, teraz momencik, znowu mamy sam na sam. Odbiła się piłka mm, na pustą bramkę. Miałem szansę strzelić na pustą bramkę, nie wyszło, ale jeszcze, jeszcze cały czas atakujemy. Jeszcze jest nadzieja. Ach, e, obrońca A C Milan e, wybili z rytmu tutaj mojego napastnika i to oni teraz wyprowadzają akcję.
Tak jak wspomniałem, miały jeszcze doszlusować trzy drużyny do tej założycielskiej piętnastki i był to Bayern Monachium, Borussia Dortmund i francuski P S G. Rozgrywki w Superlidze miałyby się już zacząć nawet latem tego roku, a jeżeli to by nie wyszło, to jesienią roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Przynajmniej takie są plany. dwadzieścia zespołów podzielone będzie na dwie grupy po dziesięć. Zespoły będą grały ze sobą mecz i rewanż, a następnie, bo tam bodajże trzy zespoły z każdej grupy automatycznie kwalifikują się do, do playoffów. Reszta gra ze sobą baraże. No i potem na zasadzie amerykańskiej ligi N B A czy N F L będą rozgrywane playoffy i na końcu finałowy mecz, oczywiście na neutralnym terenie. Można się zapytać, o co chodzi twórcom Superligi, do czego to wszystko zmierza, po co ta rewolucja? I odpowiedź wydaje się banalnie prosta, bo jak nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o pieniądze. A pieniądze mocno są potrzebne tym dwunastu klubom, które właśnie ogłosiły powstanie Superligi. Dlaczego są tak potrzebne? Ponieważ to są najpotężniejsze kluby na świecie, a jednocześnie najbardziej zadłużone. No i zastrzyk finansowy pozwoli im na dalsze funkcjonowanie przez długie, długie lata. A mówimy o olbrzymich, potężnych pieniądzach. Ale o tym już za moment, ponieważ zaraz sędzia zakończy pierwszą część spotkania, gdzie udało się strzelić mi bramkę. Chelsea prowadzi z A C Milan jeden zero. Zaraz sobie zobaczymy statystyki meczu. No, nie wyglądają one za dobrze dla mojej drużyny, ponieważ no, pięćdziesiąt siedem procent posiadania piłki jest na korzyść A C Milan. pięć strzałów oddanych, trzy celne. Włosi mieli, Chelsea cztery strzały, dwa celne. No i zaczynamy drugą połowę. Zaczyna A C Milan. No tutaj mam nadzieję utrzymać ten wynik, a może, może uda się nawet coś jeszcze strzelić. A ja wracam do pieniędzy, jakie zostaną zainwestowane w Superligę. Otóż sponsorem, pierwszym sponsorem Superligi ma być J P Morgan. J P Morgan to jest największy holding finansowy na świecie. Jego aktywa to dwa i pół biliona dolarów. Ale na chwilę przerywam, bo tutaj mam akcję sam na sam. Ojej, to będzie karne, to jest podcięcie. Tak.
Tak, będziemy mieli karnego. O, i jeszcze ach, czerwona kartka dla obrońcy A C Milan. No, układa się to bardzo dobrze dla Chelsea. Dobrze, spróbuję strzelić w lewy dolny róg. Może, może uda się zmylić bramkarza. Tak. dwa do zera dla Chelsea. Ten mecz zaczyna, zaczyna się układać po mojej myśli. Prowadzę w tym meczu dwoma bramkami. Dodatkowo A C Milan gra w osłabieniu. Tutaj zobaczymy powtórkę bramki, a ja wracam do tematu Superligi. Otóż e, J P Morgan wyłożył trzy i pół miliarda euro na start do podziału pomiędzy wszystkich uczestników pierwszego cyklu em, em, Superligi. Natomiast UEFA daje dwa i pół miliarda euro, ale rocznie. No do tego jeszcze dochodzi, em, tutaj mówię o Superlidze, dochodzą jakieś bonusy za, za miejsca zajmowane w lidze, ale z analiz wynika, że te piętnaście drużyn założycielskich, te piętnaście klubów zarobi najwięcej i będzie zarabiać tak z sezonu na sezon. Oczywiście UEFA nie może na to pozwolić i już zapowiada zdecydowaną walkę z Superligą, e, używając do tego no, naprawdę dział ciężkiego kalibru. Przede wszystkim szykuje pozew na sześćdziesiąt milionów euro przeciwko buntownikom. Kolejną taką ciężką artylerią jest zakaz gry w reprezentacjach narodowych piłkarzy, którzy będą uczestniczyć w tych, tej Superlidze. A to oznacza, że na Euro i na Mistrzostwach Świata no nie zobaczymy największych gwiazd piłki nożnej. Teraz tutaj przerywam, bo prawym skrzydłem atakuje Chelsea. Oj, to chyba będzie znowu rzut karny. Tak, <laughs> tak, mamy kolejnego karnego. Tym razem jednak chyba obrońca uniknie czerwonej kartki, no ale myślę, że na żółtą zasługiwał. Spróbuję powtórzyć mój wyczyn z poprzedniego strzału, też w lewy dolny... Ojej, no tym razem, tym razem bramkarz to wyciągnął. Mamy rzut rożny. Trudno. Kontynuujemy moją opowieść o Superlidze. Tak jak mówiłem, na Mistrzostwach Europy może już w tym roku zabraknąć najlepszych piłkarzy na świecie, ponieważ grają w klubach, które będą uczestniczyć w Superlidze. No jak możemy się domyśleć, zupełnie ten pomysł nie podoba się federacjom krajowym, piłkarzom, kibicom, nawet rządom, jeżeli tutaj weźmiemy pod uwagę politykę, która oczywiście jest obecna w sporcie i nie podoba się to również najróżniejszym organizacjom, a także stacjom sportowym, które transmitowały rozgrywki ligowe czy rozgrywki Ligi Mistrzów. No bo kto chciałby oglądać drugi garnitur w akcji, gdy najlepsi grają w Superlidze, która oczywiście podpisze kontrakt z jedną telewizją. Natomiast dla miłośników gier jeszcze jedna druzgocąca wiadomość, ponieważ Electronic Arts Sport, firma produkująca między innymi FIFA, naszą tutaj grę, którą sobie gramy, ale na chwilę przerwę, ponieważ znowu atak prawym skrzydłem i znowu będzie rzut karny. <laughs> No to się nie mieści w głowie. Trzy rzuty karne w jednym meczu dla Chelsea, dwa praktycznie identycznie, identycznie sprokurowane. Dobrze, teraz wymyślę coś innego, może spróbuję w prawy dolny róg posłać futbolówkę. Ach, obronił bramkarz. No coś mi te rzuty karne dzisiaj nie wychodzą. Jeden udany, dwa, dwa spudłowane. No dobra, trudno, gramy dalej. No i wracając do E A Sport, może nie otrzymać no, licencji na Superligę i możemy założyć, że zabraknie tych drużyn w FIFA dwa tysiące dwudziestym drugim, co by no, tutaj niezmiernie nas um, bolało. Teraz tutaj Chelsea, Chelsea ma szansę, strzał jest, jest trzy zero. No, udało się tutaj z wodem ominąć obrońców, strzelić bardzo ładną bramkę. No, ale wiadomo, A C Milan gra w dziesięciu zawodników, jest na pewno łatwiej się przedrzeć przez linię obrony, włoską linię obrony. No tak, bardzo ładnie wyczekany strzał w lewy dolny róg. Tak powinno się grać. No właśnie, i w grze FIFA dwa tysiące dwudziestym drugim e, mogę już nie mieć okazji rozegrać meczu Chelsea, A C Milan, e, ponieważ oba, oba, oba te kluby podjęły decyzję o przystąpieniu do e, Superligi. E, natomiast sytuacja jest cały czas dynamiczna, zmienia się praktycznie z godziny na godzinę i je-, jeszcze przed nagraniem tego filmu dotarła do mnie taka informacja, że zaczynają się niektóre kluby wyłamywać i Manchester City i Chelsea właśnie tutaj, którą rozgrywam mecz, włodarze no, myślą o tym, żeby jednak zrezygnować z Superligi. A tym samym w orbicie zainteresowań są inne, inne kluby. Tutaj teraz znowu akcja Chelsea, sam na sam, będzie okazja, jest cztery zero. E, powiem szczerze, że ta czwarta bramka już tak <laughs> mnie nie cieszy, no bo zdaję sobie sprawę, że A C Milan jest osłabiony, no i zaczyna się takie trochę jednostronne widowisko.
No i wracając do Superligi, w orbicie zainteresowań włodarzy tej Superligi yy, pojawiają się inne kluby, takie jak Napoli i F C Porto. No gdyby to było Napoli, gdyby Napoli przystąpiło do, do organizacji, to automatycznie stracilibyśmy oprócz Szczęsnego, który gra w Juventusie, również Zielińskiego i tych dwóch piłkarzy mogłoby zabraknąć na Euro w polskiej reprezentacji. Oczywiście, jeśli UEFA wprowadzi zapowiadane sankcje. Jak powiedziałem, wszystko zmienia się dynamicznie. Cały czas pojawiają się nowe oświadczenia, nowe informacje w sprawie powstania Superligi. Ten film nagrywam we wtorkowy wieczór i ostatnia taka wieść, jaka do mnie dotarła, była taka, że FIFA wydała swój komunikat, ale nie był on tak ostry i potępiający, jakby się wszyscy spodziewali. No i FIFA pozostawia pole do negocjacji, więc może być tak, że stanie w opozycji do UEFA, a to by oznaczało, że na przykład piłkarze Superligi mogą jechać za rok na Mistrzostwa Świata, ale już na Mistrzostwa Europy yy, nie. No, byłby to wielki dramat dla sportu, dla widowiska, <laughs> dla kibiców, którzy o dziwo wcale nie są zachwyceni powstaniem Superligi. Natomiast piłkarze milczą jak zaklęci i tak naprawdę chyba do wtorkowego wieczoru żaden się nie odezwał, nie wypowiedział na ten temat. Teraz kilka słów o plusach i minusach takiego rozwiązania, takiej Superligi, która ma niedługo wystartować. No więc przede wszystkim takim największym plusem byłaby większa przejrzystość rozgrywek, e, ograniczona liczba klubów, e, kluby, które są rozpoznawalne, mm, piłkarze grający w tych klubach są rozpoznawalni, same gwiazdy. E, no i teoretycznie wysoki poziom każdego meczu, bo graliby ze sobą najlepsi z najlepszych. I tu też od razu mamy minus tego typu rozgrywek, ponieważ yy, bywało tak, że jakaś drużyna skazana na porażkę jechała do jaskini lwa i wyciągała ten remis yy, bądź zwycięstwo, sprawiając tym samym olbrzymią sensację. Teraz nie będzie takich sensacji w Superlidze. No każda drużyna może z każdą wygrać. Jak się to wszystko skończy? No nie wiadomo. Czy to jest tylko zagrywka, żeby wymusić więcej kasy od UEFA? A może chodzi o zagwarantowanie miejsca w Lidze Mistrzów? Trudno powiedzieć. Na pewno będzie ciekawie. A ja Wam już dzisiaj dziękuję. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Cześć, do następnego.